Serdecznie na konferencji prasowej podsumowującej kampanię wyborczą. Na początku chciałabym podziękować wszystkim osobom, z którymi miałam możliwość spotkać się, porozmawiać podczas tej kampanii, bo dla mnie kampania to przede wszystkim wiele spotkań bezpośrednich, wiele rozmów z mieszkańcami. Czasami to były trudne rozmowy, czasami to były rozmowy, które dotyczyły problemów, czy to indywidualnych, czy to problemów regionu, próby wypracowania jakiegoś rozwiązania, czy też podjęcia pewnych działań. I za to wszystko chciałam podziękować, bo te spotkania były dla mnie przede wszystkim bardzo inspirujące, bardzo mobilizujące. Dzięki nim także mogłam wyjść z pewnymi propozycjami, które są ważne dla naszego regionu, dla naszego województwa. Dziękuję też wszystkim, którzy mnie wspierali w tej kampanii, bo dzięki tej kampanii przekonałam się także, jak wiele jest wokół życzliwych osób, które pomagały, które wspierały dobrym słowem, czasami pomocą przy kampanii. Dziękuję wszystkim wolontariuszom, którzy się zaangażowali. Ta praca, którą wykonali, jest naprawdę ogromna i za to wielkie, wielkie podziękowania. Chciałabym krótko też podsumować to, co do tej pory w mojej działalności udało się zrobić, ale krótko podsumować też moje propozycje, które złożyłam mieszkańcom naszego regionu. W pierwszej kolejności oczywiście chciałabym wspomnieć o tych środkach, które udało się pozyskać w ramach projektów infrastrukturalnych, czyli w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. Tutaj mamy przede wszystkim zwiększenie dofinansowań chociażby dla Włocławka, ale też dla innych samorządów, które decyzją pana premiera Morawieckiego otrzymały maksymalne, czyli osiemdziesięcioprocentowe dofinansowanie. I moje zobowiązanie jest też takie, aby w kolejnych naborach w ramach tego funduszu także do naszego regionu popłynęło jak najwięcej środków, bo wszyscy dobrze wiemy, że drogi wymagają jeszcze często remontów, przebudowy i to jest także wielkie zadanie, które jest przed nami. Mówiąc o infrastrukturze, muszę wspomnieć także o wczorajszej zapowiedzi pana premiera Mateusza Morawieckiego, który na przesłanym nagraniu zapowiedział, że obwodnica Lipna i obwodnica Brześcia Kujawskiego znajdą się w rządowym programie budowy stu obwodnic. To jest jeden z kluczowych programów dla, dla nas jako Prawa i Sprawiedliwości. Dlatego też zarówno pan prezes Kaczyński, jak i pan premier Morawiecki zapowiedzieli, że w ciągu stu pierwszych dni zostanie przekazany wykaz stu obwodnic, które będą realizowane. Cieszę się, że znalazły się tam miasta z naszego regionu, z Kujaw i z ziemi dobrzyńskiej, bo dobrze wiem, że Te obwodnice są po prostu potrzebne. Bardzo często rozmawiałam z mieszkańcami, e, którzy podkreślali na każdym kroku, e, jak ważne te inwestycje będą dla naszego regionu. Z jednej strony z punktu widzenia większego bezpieczeństwa mieszkańców, większej wygody poruszania się, ale także ze względów gospodarczych. E, Tutaj chciałabym także podziękować za poparcie panu ministrowi Andrzejowi Adamczykowi, ministrowi infrastruktury, ponieważ to poparcie także przez całą tą kadencję, ale też przez przyszłą kadencję będzie przekładać się na większą przychylność Ministerstwa Infrastruktury dla inwestycji właśnie w naszym regionie. Chciałabym także podziękować za poparcie panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, który, no mogę tutaj powiedzieć, że niesamowicie mnie wspiera od samego początku, od kilku lat współpracujemy i wiele dodatkowych środków dla naszego regionu udało się zapewnić właśnie dzięki jego decyzjom, właśnie dzięki jego pomocy i serdecznie mu za to dziękuję. Mówiąc o tych środkach, chciałabym wspomnieć także o ponad milionie złotych, który udało się pozyskać na remont dachu katedry we Włocławku. To jest perła naszej architektury, perła naszego miasta i bardzo ważne zadanie, które także dzięki mojemu zaangażowaniu, dzięki rozmowom z panem premierem udało się na to zapewnić środki. Kolejny temat, znowu wracając do infrastruktury, to dworce. Udało się wpisać dworzec we Włocławku oraz dworzec w Grudziądzu do programu inwestycji dworcowych. Jestem także po rozmowie z Ministerstwem Infrastruktury w sprawie stacji kolejowej Włocławek Zazamcze i wiem, że także ma być realizowana. Ale wspomnę też, bo ostatnio pokazywałam wizualizację dworca i wiele, wielu mieszkańców podnosiło taką kwestię, że one nie wpasowują się w charakter miasta, że powinno się podejść do tego trochę inaczej. Więc jako jeden z moich kolejnych celów będzie to, aby podjąć rozmowy z P K P, żeby rozpocząć szeroko zakro-, zakrojone konsultacje społeczne, rozmowy z mieszkańcami, tak żeby ten dworzec i ten projekt, na który, no powiedzmy sobie szczerze, mieszkańcy czekają od wielu, wielu lat, żeby jak najlepiej pasował do charakteru miasta. Kolejna sprawa to inwestycje i nowe miejsca pracy. Zapowiedziałam wspólnie z wiceprezesem Agencji Rozwoju Przemysłu, że we Włocławku będzie realizowany program Fabryka. Jest to budowa przestrzeni biurowych, które finansuje Agencja Rozwoju Przemysłu, w ramach których może powstać do tysiąca dwustu nowych miejsc pracy, co najważniejsze, dobrych jakościowo miejsc pracy. Tutaj nastawiamy się na to, aby Włocławek rozwijał się jako miasto, w którym będzie coraz więcej inwestorów z zak-, z sektora usług biznesowych.
I tego potrzebujemy, ale to nie wszystko, bo wiele gmin zlokalizowanych także wokół Włocławka posiada bardzo duże tereny inwestycyjne, które do tej pory nie były wykorzystywane. Aby zwiększyć zainteresowanie inwestorów, podjęłam rozmowy z panią prezes Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu i przed nami ciężka praca, żeby tych inwestorów tutaj przyciągnąć, aby te nasze tereny stały się najbardziej atrakcyjnymi terenami, aby były cały czas e, przez agencje proponowane nowym inwestorom. Chodzi o to, żeby tych miejsc pracy, powtarzam, dobrych jakościowo miejsc pracy było u nas jak najwięcej. Kolejna kwestia, o której mówiłam, to było także wsparcie turystyki. Przedstawiałam tutaj kompleksowy program rozwoju, zarówno jeśli chodzi o infrastrukturę turystyczną w Dobrzyniu nad Wisłą, we Włocławku, w Nieszawie, w Ciechocinku. To jest taki plan, który także przyniesie rozwój gospodarczy dla naszego regionu. Możemy być, stać się naprawdę bardzo, bardzo atrakcyjnym turystycznie regionem. Potrzebne są tylko z jednej strony twarde inwestycje, z drugiej strony także działania promocyjne, które także już udało nam się rozpocząć. Jeśli chodzi o kolejne tematy, to przede wszystkim e, chciałabym się skupić także na trzecim moście dla Włocławka. To jest temat, który pojawił się w kampanii wyborczej, który był wielokrotnie podnoszony. E, I ja chciałam podkreślić, że dzięki temu, że e, zajmuję stanowisko w Ministerstwie Inwestycji i Rozwoju, także będę miała większe możliwości, żeby Włocławek mógł skorzystać z programu Mosty dla Regionów, który właśnie u nas w ministerstwie jest realizowany. I tak podsumowując, jeszcze raz chciałabym podziękować wszystkim, którzy zaangażowali się w kampanię. Chciałabym podziękować wszystkim osobom, z którymi miałam okazję rozmawiać, które przyczyniły się też do wypracowania tych propozycji programowych, o których mówiłam. I zachęcam wszystkich serdecznie, żebyście Państwo poszli na wybory, żebyście zagłosowali. Jeżeli chcecie, żeby Włocławek i cały nasz region stał się miejscem, nie które się kojarzy ze straconymi szansami, tylko miejscem, które się kojarzy z dynamicznym rozwojem, z nowymi możliwościami, to zachęcam do oddania głosu na moją kandydaturę, zachęcam do powierzenia mi mandatu poselskiego. Przypomnę, kandyduję z listy Prawa i Sprawiedliwości z miejsca numer sześć. Dziękuję bardzo.